No cześć, witajcie. Już niedługo kolejne premiery od Oppo i Vivo. Wersje Pro narobiły na rynku sporo zamieszania, ale mam wrażenie, że większość z Was, podobnie jak ja, czeka przede wszystkim na wersję Ultra. Sprawdźmy więc, co słychać na takiej giełdzie spekulacji, giełdzie przecieków. No i zaczniemy klasycznie od wyglądu. W przypadku Vivo rewolucji raczej nie będzie. Producent trzyma się charakterystycznej konstrukcji znanej z poprzednika z centralnie umieszczoną wyspą aparatów. No i ta wyspa nadal ma być dość spora. Z przecieków wynika, że zniknie dodatkowy przycisk aparatu. Czy to dobrze, czy źle? Szczerze mówiąc, dla mnie to jest obojętne. Jakoś specjalnie dużo z tego przycisku nie korzystałam. Natomiast całość zapowiada się bardziej na ewolucję niż rewolucję. Dużo ciekawiej zapowiada się Oppo Find X9 Ultra. Już wersja 9 Pro przyniosła pewne zmiany i początkowo sądzono, że Ultra pójdzie podobnym tropem. Tymczasem najnowsze rendery sugerują zupełnie nowy design. Mają być dwie wersje. Szklany tył lub tył ma mieć dwukolorowe wykończenie i może być wykonany z dwóch różnych materiałów. Metalu oraz powierzchni przypominającej skórę, najprawdopodobniej wegańską, co powinno poprawić chwyt. Pozostaje pytanie o wodoodporność. Czy smartfony dostaną IP69K, czy zostaną przy IP69? No tego jeszcze nie wiemy. Jeśli chodzi o ekrany, oba modele mają otrzymać topowe, płaskie panele. Oppo Find X8 Ultra miał już płaski ekran w zeszłym roku, ale wiele wcześniejszych Ultr korzystało z delikatnie zakrzywionych wyświetlaczy. Dodatkowo ekrany mają mieć rozdzielczość 2K w obu przypadkach. Kluczowa pozostaje jasność, szczególnie w przypadku Oppo, bo X8 Ultra miał jeden z ciemniejszych ekranów wśród zeszłorocznych flagowców. No oby tym razem było wyraźnie lepiej. Pod względem wydajności niespodzianek raczej nie ma. W obu przypadkach spodziewany jest Snapdragon 8 Elite generacji 5. Modele Pro korzystały z Mediateków, a Ultry tradycyjnie dostają Snapdragona. To logiczne i raczej niepodważalne. No ale umówmy się, najbardziej ciekawią Was aparaty, a tu dzieje się najwięcej. W przypadku Vivo główny aparat ma bazować na nowym sensorze Sony lyt 901 o wielkości 1 na 1,12 cala i rozdzielczości 200 megapikseli. Brak jednocalowej matrycy nie powinien już dziwić, w zeszłym roku też jej nie było. Do tego klasyczna dla Vivo ogniskowa 35 mm, no, która staje się tak jakby ich znakiem rozpoznawczym. Bardzo ciekawie zapowiada się też ciągły zoom optyczny w zakresie 35-85 mm w głównym aparacie. No jeśli to się potwierdzi, może to być rozwiązanie bardziej praktyczne niż ciągły zoom w teleobiektywie znany z Xiaomi 17 Ultra. Ultra szeroki kąt najprawdopodobniej pozostanie bez zmian. Sony lyt 828. I szczerze mówiąc, nawet jeśli to się nie zmieni, to i tak był to jeden z najlepszych szerokich kątów w zeszłym roku, więc to aż tak bardzo nie powinno boleć.
Całość zamyka 200-megapikselowy teleobiektyw. Tutaj pozostaje pytanie o minimalną odległość ostrzenia. Oczywiście 15 cm jest bardzo ok, ale na przykład zejście do takich 10 cm w przypadku tego sensora byłoby naprawdę świetne. Z przodu znajdziemy 50-megapikselową kamerę do selfie z autofokusem i dodatkowo telefon ma dostać 5-megapikselowy sensor multispektralny, który ma poprawić odwzorowanie kolorów dzięki dokładniejszemu pomiarowi światła. No jak zwykle brzmi to obiecująco, no ale zobaczymy, jak wyjdzie to w praktyce. Jeśli chodzi o Oppo Find X9 Ultra, tutaj również główny aparat to lyt 901. Ale nie mamy tutaj informacji o ciągłym zoomie optycznym. Wygląda na to, że Oppo również porzuci jednocalową matrycę, co osobiście uważam za krok wstecz. Skoro Xiaomi zdecydowało się utrzymać zastosowanie jednocalowego sensora, mimo obecności dużej matrycy w teleobiektywie oraz ciągłego zoomu, oznacza to, że zachowanie takiego rozwiązania w aparacie głównym było jak najbardziej możliwe. Ale nie przesądzam sprawy, być może lyt 901 okaże się na tyle dobrym sensorem, że ta matryca jednocalowa nie będzie już konieczna. No ale wiadomo, że ostateczną odpowiedź przyniosą dopiero prawdziwe testy w realu. Ogniskowa będzie zapewne bardziej klasyczna, najprawdopodobniej w okolicach 23-24 mm. Po pierwsze, na ten moment nie ma zbyt wielu informacji na ten temat, a po drugie, Oppo musi się przecież jakoś odróżnić od Vivo, więc nie sądzę, aby tutaj była ogniskowa taka sama. Ultraszeroki kąt to najpewniej będzie 50 megapikseli, choć szczegóły są skąpe. W części przecieków pojawia się sensor Samsunga JN5, ale na razie traktowałabym to z rezerwą. Za to teleobiektywy zapowiadają się dość ciekawie. 200-megapikselowy teleobiektyw z trzykrotnym zoomem i odległością ostrzenia 10 cm i drugi teleobiektyw 50-megapikselowy Sony Lytia 600 z dziesięciokrotnym zoomem optycznym. I to bardzo przypomina sprawdzoną konfigurację z Samsunga Galaxy S23 Ultra, no z tą różnicą, że tutaj mówimy o znacznie większych sensorach, co może przełożyć się na realnie lepszą jakość zdjęć. Oppo też powinno dostać ten dodatkowy sensor multispektralny, podobnie jak Vivo. I oba telefony mają zaoferować dodatkowy telekonwerter. No byłoby to dziwne, gdyby tego nie było, skoro wersje Pro również to oferowały. W przypadku Vivo informacji jest jednak niewiele. W Oppo te przecieki są bardziej konkretne. Telekonwerter ma pozwolić uzyskać ekwiwalent ogniskowej ponad 300 mm, czyli do przybliżenia, które mamy w samym teleobiektywie, telekonwerter doda swoje 4,28, co wygląda dość imponująco. Choć szczerze mówiąc, już samo to 10 razy w telefonie brzmi już wystarczająco potężnie, oczywiście jeśli ten sensor będzie po prostu dobrej jakości. No i na koniec jeszcze kwestia baterii. Przecieki wskazują na pojemności powyżej 7000 mAh w obu modelach, a w Oppo Find X9 Ultra nawet około 7300 mAh.
No to jest wyraźny wzrost względem poprzedników i zdecydowanie krok w dobrą stronę. Pojawiają się również informacje dotyczące szybkości ładowania. Vivo ma to być 100 W przewodowo i 40 W bezprzewodowo, a w przypadku Oppo 80 lub 100 W przewodowo i 50 W bezprzewodowo, choć na ten moment nie są to jeszcze oczywiście potwierdzone wartości. Jeśli natomiast zastanawiacie się, kiedy te smartfony trafią do sprzedaży, sytuacja wygląda następująco. Vivo najprawdopodobniej zadebiutuje w marcu, natomiast w przypadku Oppo bardziej realnym terminem wydaje się być kwiecień, choć marzec również pojawia się w przeciekach. Oczywiście mówimy tu o premierach na rynku chińskim, no ale ptaszki ćwierkają, że debiuty globalne również są w planach. Na przykład pod koniec grudnia 2025 roku Vivo X300 Ultra uzyskał certyfikat dopuszczający go do sprzedaży w Europie, co zasadniczo potwierdza pogłoski o jego globalnej premierze. Podsumowując, jeśli te przecieki się potwierdzą, Vivo X300 Ultra i Oppo Find X9 Ultra zapowiadają się na bezkompromisowe flagowce, chociaż każdy z inną filozofią aparatu. No ale oczywiście sam aparat to nie wszystko, dopiero testy pokażą, jak wypadną, no nie wiem, głośniki, haptyka czy bateria, ale wygląda na to, że czeka nas naprawdę zacięty pojedynek. No teraz pojawia się pytanie, ile z tych przecieków faktycznie się sprawdzi? Dlatego czekamy na oficjalne premiery. No warto też pamiętać, że na rynku mamy już jedną fotograficzną ultrę. Jest to Xiaomi 17 Ultra, którego aktualnie używam. No tym ciekawiej będzie zobaczyć, jak wypadnie ona w bezpośrednim porównaniu z nowymi pozycjami od Oppo i Vivo. Dajcie znać w komentarzach, który z tych smartfonów bardziej Was przekonuje. Ja oczywiście zamierzam kupić obydwa i zobaczę, który z nich zostanie jako mój telefon na co dzień. Oczywiście jeszcze jest Xiaomi, więc tutaj będę wybierać pewnie spośród tej trójki. I na koniec oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Ogromne dzięki też dla wszystkich, którzy zdecydowali się wspierać kanał. To dla mnie naprawdę dużo znaczy. Jeśli ktoś z Was chciałby dołączyć do wspierających i otrzymać m.in. dostęp do wybranych zdjęć pełnej rozdzielczości, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj na stronie kanału. Kłaniam się Wam nisko, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!